Bez testów ta brama może na stałe rozerwać rzeczywistość. Marzę, by powiedzieć czempionowi prawdę o bezkształtnym, ale nie mogę. Wyślij współrzędne przed transmisją, może trzeba będzie oczyścić drogę dla danych. Co noc śnię o gwiazdach pochłanianych przez ciemność i o wyczekującym bezkształtnym. Ja nie śniłem o nim od stuleci. Twoja rafinowana ruda kinetyczna znów go sprowadziła. Nie chcę, by się nam powiodło. Ale za niepowodzenie zapłacą wszyscy. Nie mogę spać. Pali mnie spojrzenie bezkształtnego. Nie dba, że otwarcie bramy może rozedrzeć wyspę na dwoje. Włącz szczelinobramę. Jeśli jest niestabilna, gwiazdy zdecydują o naszym losie. Brama jest niestabilna i nie mogę jej wyłączyć. Ktoś manipulował przy współrzędnych. Ale dlaczego? Znajdź sabotażystę. Zażądaj odpowiedzi. Musimy wiedzieć, co nadciąga. Szczelinobrama się destabilizuje. To może rozedrzeć całe niebiosa. A my nie wiemy, co jest po drugiej stronie. Gwiazdy, dopomóżcie. Brama jest zniszczona. Niebiosa rozdarte. Wszystko się kończy. Gdym był młody, bezkształtny przyszedł do mnie w snach. Przyjął mnie jak swego. Znajdź nośniki danych zaprzysiężonych w oznaczonych lokacjach. Outsiderzy mogą mieć pojęcie, jak działają szczeliny. Przeszukaj ich laboratorium w poszukiwaniu notatek. Dane są katastrofalne. Może zakazane prace naszych wygnanych mędrców zawierają odpowiedzi, których szukamy. Dziękuję ci serdecznie. To być może nasza jedyna nadzieja. Te teksty mówią o, o pięknym potworze stworzonym z pychy czempiona. Nie, nie mówią, co będzie potem. Chyba że samo milczenie jest przepowiednią. Szczelina rośnie, a ja przestałem śnić. Bezkształtny myśli, że zwyciężył. Zawsze mówił, że wymarzył sobie świat idealnego porządku. W takim świecie nie ma miejsca dla takich jak my. Zabierz te teleskopy w miejsca oznaczone na mapie i zbadaj dokładniej szczelinę w niebiosach. Tak jak się obawiałem, szczelina w niebiosach grozi rozdarciem. Moje życie wśród zaprzysiężonych było samotne i pełne sekretów. Od początku stoisz u mego boku na polu bitwy. Razem mamy szansę zwyciężyć. Koniec końców gwiazdy zdecydują. Ale dzięki ci za wszystko. Jako przyjaciel.